Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj coś szybkiego, w miarę prostego, w miarę prostego, w miarę szybkiego i w miarę lekkiego, ponieważ mamy ogromny upał na polu. Lato jak najbardziej w tym roku dopisuje. Będziemy potrzebować cebulkę, czosnek, serek. Ja wziąłem akurat mozzarellę, pomidory z lenistwa. Dzisiaj będą to pomidory w puszce, ryż, no i jakieś tam przyprawy. Jeszcze chyba chili sobie weźmiemy. No i jeszcze chili, które właśnie umyłem. Pierwszym krokiem będzie nastawienie ryżu. Ja zawsze robię tak, że biorę sobie po prostu taką szklaneczkę. No i tak do pełna. Teraz ten ryż wypłukać, jak to się w Japonii podobno robi. Gdy ryż już mamy wypłukany, no to ja sobie wlewam zawsze takie same miarki, jak żeśmy brali do ryżu, to dwie i jeszcze pół. O, elegancko. No i co? Włączamy na mały ogień. Niech pomału się nam ten ryż gotuje. Zajmijmy się teraz tym naszym farszem do cukinii. Ja sobie biorę ząbek czosnku. No tak go obrać. Nie musimy jakoś starannie tego wszystkiego robić. Na mniejsze kawałki. Jeszcze potem zblendujemy sobie ten farsz, ten sos. Pyk, do garczka. Jedną cebulkę. I teraz cebuleczkę w takie paseczki, no żeby nam się lepiej po prostu przysmażyła. I jeszcze pokrójmy sobie to nasze chili. A jak są dwa chili, to się mówi te nasze chili? Nie wiem, chyba tak. Ło! Ile to ma nasion, ty. Te nasiona to ostre? A to chyba nie jest chili, tylko ta, ta mocniejsza papryczka. Dobra, dobra, miesza z tym. O. Ja lubię takie potrawy delikatnie ostre. Może wysypmy sobie te nasionka. Ty, a jakbym je ususzył, to za rok bym miał też takie papryki. Ale słabo, słabo powychodziły. Być może dlatego, że je za późno poprzesadzałem. I to chili sobie tak delikatnie pokrójmy.
I do naszego kociołka o obfitości troszkę oliwy, tak żeby to tak pływało. No i co? Zaczynamy. Przechodzimy na kucheneczkę. Teraz delikatnie sobie to wszystko przesmażamy, ale raczej mały ogień na spokojnie, żeby tutaj nic nie spalić, a jedynie żeby zeszklić tą naszą cebulę, chili i czosnek. Jak ten ryż nam wypije całą wodę, to go będziemy mogli wyłączyć. On i tak pójdzie jeszcze do piekarnika, więc czy jest twardy, czy miękki, to w zasadzie nie ma żadnego znaczenia. Jeszcze z te dwie minutki, dwie, trzy będzie ok. Musimy dać tutaj więcej soli, bo zapomniałem ryżu posolić. Ryż już jest ok, wyłączyłem, przykryłem, niech sobie czeka. O, tu mam trochę ryżu na łyżce. To może ją wymieńmy na inną. Coś tam się już zeszkliło, no to dodajmy sobie soli. Ja sobie więcej dodam soli do tego sosu, yy, dlatego że po prostu ryżu nie soliłem. Pieprz czarny, pieprz, pieprz czarny. I jeszcze dajmy troszkę bazylii. Niestety ta, co mi rosła na polu, to już nie rośnie. Yy, i dlatego jest taka. Ale taka też nie jest zła. Jak już to wszystko mamy podsmażone, to dajemy pomidory. Wziąłem z dwóch różnych firm, bo żadna mi nie zapłaciła. Wyłaź! Dobra. O, tutaj chyba więcej wody? Tak, ale to są krojone. To trochę co innego. To nie jest wcale takie ostre. Niech tam nasz sos pomidorowy sobie na spokojnie bulka. A my tutaj zajmiemy się cukinią, świeżo dzisiaj zerwaną. Miały być dwie, ale jedną tam zjadło coś. Miała być jeszcze cukinia żółta, ale będzie tylko jedna. Kroimy na takie połówki i teraz trzeba pozbyć się tego środka. Wow, ale fajna, patrzcie, zobaczcie jaka tutaj ona jest mięsista, gruba. Mm. Coś fajnego. Możemy sobie odciąć te końce. Albo, dobra, niech zostaną. Wydaje mi się, że fajnie się ją łyżką tutaj patroszyło. No, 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 ty, ale ona jest miękka. Zarobista cukinia się trafiła. No, musimy się pozbyć tego całego środka.
Proszę. Druga połówka. Gdy cukinię mamy wydrążone, no to musimy sobie zrobić miejsce na stole. Hop, miejsce na stole zrobione. Dobra, tak dajmy. Jeszcze mi się tutaj ładnie. Ha, idealnie. No. Dobra. Tutaj już troszeczkę nam się to wszystko pogotowało. Myślę, że to jest odpowiedni moment, żeby zabrać się za blender i po prostu sobie wszystko zblendować. Mamy taki hot chili krem z pomidorów i całą brudną kuchnię. Dobra, jeszcze z tym. I teraz jak to smakuje? A, no jest dobre. Fajne jest. Tylko ja bym jeszcze odrobinę cukru dał. No tak, tyle może. Przy okazji załączcie sobie piekarnik dwieście stopni, żeby się pomału rozgrzewał. Normalnie, bez termobiegu. A my sobie zrobimy tutaj miksturę taką. Hop. Pomidorówkę wlejemy do ryżu. No i nakładamy to na nasze cukinie. Dobra. Nie zmienia to faktu, iż teraz musimy włożyć nasze cukinie do piekarnika. Czas operacyjny. O, załóżmy tak. Zobaczymy za dwadzieścia pięć trzydzieści minut, czy będą ok, i później sobie serek nałożymy na nie. Ja je tutaj na trochę dłużej dam, bo mi się jeszcze piekarnik nie rozgrzał. Takie trzydzieści minut już leżały te nasze cukinie w piekarniku i moim zdaniem są idealne. I teraz na wierzch ten nasz serek, serek mozzarella akurat w moim wypadku. O, dajmy go tak Po bożemu. Nie będę go akurat tarł. On i tak się roztopi i będzie smaczny. Cały taki serek. Ile tam było gramów? trzysta. No to trzysta gramów jak najbardziej. Okej. Oj. <laughs> Proszę bardzo, oto nasza cukinia. No cóż, wygląda nieźle, smakuje jeszcze lepiej. Mm. Udanego długiego weekendu. Ja zaraz lecę na imprezę, także no smacznego. Dzięki za wszystkie lajki, subskrypcje i obserwacje.